Przede wszystkim chciałbym omówić w tej lekcji, czym jest NN parameters, do czego się go używa. Już NN parameters służy do definicji parametrów, które są, że tak się wyrażę, kompatybilne dla optimizera, żeby zmieniał je w trakcie treningu. Czyli po prostu NN parameters określa do określania atrybutów jakiegoś obiektu, które to atrybuty powinny być zmieniane w trakcie treningu przez optimizer. No i mamy tutaj przykładowo, mamy warstwy liniowe, każdy chyba je stosuje, no i one mają sobie weight i bias. No i możemy je zainicjować, że tak się wyrażę, samemu, z tym, że powinniśmy to zrobić poprzez NN parameter, jako obiekt tej klasy, który przekształci na przykład tensor zer stworzony przez torch zeros albo tensor jedynek stworzony przez torch ones. No i w ten sposób możemy sami zainicjalizować parametry wagi biasu, które później optimizer będzie nam zwracał, będzie nam optymalizował. No i za chwilę pokażę, jak to w kodzie wygląda.